Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Oczywiście dzisiaj już z mikrofonem, a więc babcia doczekała się w końcu mikrofonu. A więc ten mikrofon już czeka parę miesięcy. Kupiłam mikrofon, który niestety do mojego aparatu nie pasował i dlatego teraz mam nowy mikrofon, który pasuje już do mojej komórki. Teraz będę nagrywała tylko i wyłącznie komórką, albo większość moich filmików komórką i mam nadzieję, że ten głos będzie lepszy, jakość będzie przez to lepsza, mam nadzieję. I zapraszam Was bardzo serdecznie na mój kanał i do oglądania. Możliwe, że Wam teraz już tak nie będzie przeszkadzało. I jak możecie, dajcie mi znać, czy w komentarzu, czy rzeczywiście lepsza jest jakość mojego głosu teraz. Może jestem jeszcze przeziębiona, może nie za bardzo dobrze słychać, ale mam nadzieję, że zrozumiecie mnie lepiej niż wcześniej. Mam kurczaka karmionego kukurydzą. Wysłałam męża, żeby mi zrobił, żeby mi kupił takiego kurczaka na rosół, a kupił mi właśnie karmionego z tą kukurydzą. Nie za bardzo mi to smakuje w rosole, a więc robimy z tego kurczaka w sosie curry. I ponieważ jeszcze nie mam kurczaka w sosie curry, chciałam Wam pokazać dzisiaj, jak ja go robię, jak przyrządzam, jak robię sosik i naprawdę będzie pyszny obiadek. Kurczaka umyłam i przechodzę teraz już do porcjowania. Ja też piekę nieraz kurczaki, połówki jak są mniejsze. A tym razem jest lepiej, jak jest więcej osób, poporcjować tego kurczaka, żeby później tam się nie grzebać tym wszystkim w sosie na przykład. A więc udka obcinam i teraz skrzydełko. I oczywiście skrzydełko troszeczkę głębiej. Jeżeli ktoś zostanie, żeby miał troszeczkę z piersią, żeby było co jeść. Tutaj mam pierś. Z piersi możemy zrobić również kotleciki, ale możemy również udusić. A więc zostawiamy ją. Możemy tak zrobić, że odkroimy i później klepiemy i robimy z tego kotleciki, ale możemy również zostawić, usmażyć ją. Potrzebuję jeszcze z 2 ząbki czosnku. Będzie lepiej smakowało. Nawet do curry nie wyczuje się tego czosnku.
Oczywiście do duszenia również dajemy troszeczkę warzyw, żeby ten sos był smaczniejszy. A więc możemy sobie przygotować kawałek selera, kawałeczek pory umyć i marchewkę na przykład możemy sobie pokroić wzdłuż takie paski. Wtedy na przykład możemy to dać jako warzywo do tego dania. Czyli mam taki rondelek, wyższy troszeczkę i nalewam z 2 łyżki oliwy albo tego masła, co tam używacie, czy smalcu. Mam przygotowany tutaj już papier i sobie już jakby obtaczam to mięso, żeby nie było mokre. I zaczynamy kłaść na patelnię. I teraz musimy obrócić na drugą stronę, żeby nam się nie spaliło oczywiście. I jak już raz obróciliśmy, to możemy teraz przyprawiać, czyli pieprzu około małej łyżeczki trzeba będzie dać i soli również jedną małą łyżeczkę po jednej i po drugiej stronie. To musi dobrze smakować. Papryka słodka również po pół łyżeczki. Możemy dać troszeczkę pieprzu ziołowego, nie zaszkodzi. I teraz na to sypiemy po łyżce tego curry. Proszę zobaczyć. Z jednej strony, jak ładnie pachnie. I obracamy szybciutko na drugą stronę z powrotem. I z tej drugiej strony oczywiście znowu wszystkiego tyle samo. Czyli po pół łyżeczki. Tam, gdzie ostre jest coś, no to wiadomo, że trzeba troszeczkę mniej dać. Tu jest na przykład ostra papryka, damy jej może ogólnie tylko i wyłącznie z pół łyżeczki, bo jeżeli będą jadły dzieci, to żeby nie było za ostre. No i soli, musimy podsolić. Możemy jeszcze raz obrócić. I teraz wkładamy tutaj z boku pół cebuli tu, pół z tej strony.
Ten czosnek przykrywamy. Gdyby było za mało oleju, byście czuli, czy tłuszczu, proszę dać jeszcze z pół łyżeczki, gdybyście czuli, że jest za mało. A więc około 3 łyżek oleju trzeba, czy tego tłuszczu mieć na tego kurczaka. Teraz nastawiam na pół godziny. Po pół godziny wchodzę i wrzucam już te warzywa, bo one by tak to by mi się szybciutko rozgotowały, a ja bym chciała, żeby były twardsze, takie może lekko al dente, ale one się będą dobrze jadły. Na pewno będą gotowane i będą dobrze smakować. Teraz nastawię sobie ryż. Jak ugotować ryż macie również na moim kanale. Wrzuciłam ryż. Tak to wygląda. Przy okazji Wam pokażę i podam Wam link ewentualnie, jak ugotować ryż na sypko, żebyście wiedzieli. Tutaj się zagotuje, zmniejszam na 3. Tutaj w międzyczasie troszeczkę zwiększyłam na pół, żeby mi się to szybciej i lepiej udusiło. Było za mało na 3. I proszę zobaczyć, już prawie pół godziny mija. Możemy te tymianki już wyrzucić. Już swoją moc oddały, swój aromat oddały już. Ale już będziemy warzywa wrzucać. To nie chciałam, żeby nam się tutaj gdzieś szwędało. Tak to już wygląda, proszę zobaczyć. I teraz tu już wrzucam te warzywa. Nastawiam teraz na 41 minut, na 4, czyli mniej jak pół u mnie. A więc 3,5, 4 jest wszystko dobrze. 3 by było może za mało. Tutaj na 3 zmniejszę jeszcze na 2,5 ten ryż i nastawię ryż też na 21 minut. On sobie tam tutaj czeka i nie trzeba go w ogóle mieszać. W ogóle nic. Teraz odkrywamy i patrzymy, jak się udusiła ta marchewka. A więc proszę. Super. Odkładamy ją na bok. Proszę zobaczyć, tak to już wygląda. I to jest bez żadnej wody na razie. A więc teraz wlewamy tutaj śmietankę słodką.
A więc bierzemy z pół, można powiedzieć, łyżeczkę małą mąki, nie więcej. Do tego woda. Ja oczywiście tutaj jeszcze dam z pół łyżeczki tego curry, tego curry, żeby miało bardziej intensywny smak. I już to tak wygląda. Proszę zobaczyć, tego sosu będzie z pół litra. Jeżeli chcecie więcej sosu, no to wiadomo, że musicie wtedy dać więcej wody, śmietany. Teraz próbuję to mięso. Proszę zobaczyć, ta pierś super uduszona, jeszcze soczysta. Pyszna. Super aromatyczna. Naprawdę pyszna. A więc proszę zobaczyć, danie jest już gotowe. O łapki, jak można prosić, o suby. Będę się bardzo cieszyła. I proszę dać znać, czy lepiej słychać mnie było. A więc dziękuję bardzo, do widzenia i zaraz pokażę Wam, jak to nakładam i będzie już wszystko. To już można wyłączyć. A więc tak wygląda sypki. Kładziemy tu, proszę zobaczyć, ale on dalej jest sypki. A więc dla tych niewiarków, co mówili, że on nie jest sypki, on jest sypki, tylko że ja chcę ładną formę mieć, tak? Super. I teraz nakładam porcję mięsa do tego. Możliwe, że za mało będzie. Trzeba udko i skrzydełko trzeba będzie dać. Tutaj po środku ten sosik curry. Curry czy curry, sosik po środku. Możemy położyć parę marchewek. Tak wygląda już to danie.